Dzisiaj przerabiamy prawe okrężne kopnięcie, kopiemy prawą nogą. E, prawą nogą często nokautujemy, silna noga, silna ręka. Jeżeli jesteśmy praworęczni, prawa ręka, prawa noga jest z tyłu, więc jest to bardzo niebezpieczne, nokautujące kopnięcie. Zapraszam do obejrzenia materiału. Prawe okrężne kopnięcie, e, middle kick na wysokość żeber, high kick na wysokość głowy. To jest to samo kopnięcie, e, tylko na różną wysokość. Prawa noga kopie z tyłu i wraca do tyłu. Kolano idzie do przodu i skręcając biodro, prostujemy nogę, skręcamy się czterdzieści pięć do dziewięćdziesięciu stopni na nodze, na której stoimy. Jeżeli kopiemy na wysokość głowy, możemy skręcić całkiem stopę aż do palców. Kolano do przodu, skręt, noga wraca. Dwa sposoby kopania. Pierwszy, stary, jak to karatecy kopali, do teraz się kopie kolano do przodu, skręt. Drugi, często współczesne szkoły walki, Holendrzy uczą kopanie po łuku. Każdy wybiera jak woli. Ja kopię i tak, i tak. Polecam kopanie od dołu, takie po łuku, jeżeli ktoś ma wysoko e, łokcie szeroko. Hop. Najlepiej przy tym kopnięciu, jeżeli skręcamy piętę do palców, cała noga, hop, do przodu. Noga, na której stoimy, noga, którą kopiemy, pupa i cały korpus są w linii. Tak jak ciosy bokserskie, nie kopiemy gdzie noga poleci, tylko kopiemy tam, gdzie chcemy kopnąć, gdzie są punkty strategiczne człowieka. Pomiędzy biodro, żebro, szyja, możemy obkopać zawsze barki, ramiona, żeby opuścił rękę. No i oczywiście e, głowa, szczęka, tył głowy. Możemy tak samo, jak żeśmy kopali loki, kopnąć wysokie, okrężne kopnięcie, tak zwane łychy.